Sasza, dobre humory w Lubinie, bo jest czwarta kolejka i odnieśliśmy to pierwsze upragnione zwycięstwo. Dla ciebie również ten mecz chyba będzie szczególny, bo w bardzo fajny sposób przedstawiłeś się tutaj lubińskiej publiczności. Co teraz czujesz, jak, jak u ciebie z nastrojem po tym spotkaniu i też jak z nastrojem w drużynie?
No, jestem bardzo szczęśliwy tego zwycięstwa jako pierwsze i też bramki, ale ja zawsze mówię, że piłka nożna to jest zespołowa, zespołowy sport i jestem szczęśliwy, że dobrze zagraliśmy dzisiaj jako zespół i, i mam nadzieję, że tak będzie w następnych meczach.
Trener był zadowolony z waszej postawy. Wskazał co prawda, no co prawda kilka tych mankamentów, nad którymi musicie jeszcze pracować, no ale ty chyba też jako, jako część tej drużyny możesz być zadowolony, bo no, miałeś solidną owację od, od lubińskiej publiczności, gdy, gdy schodziłeś z tego boiska.
No tak, zawsze można grać lepiej i poprawić rzeczy i myślę, że trener tego jest świadomy i zawsze trzeba też, jak wygrasz, te rzeczy, które niedobre są, po, po prostu poprawić i pokazać, może być na, na, na jakiejś odprawie. A, a to owacje, jestem szczęśliwy najbardziej, że też są ludzie, którzy wierzą i, i, i wierzą mu ten mój transfer do Lubina, bo słyszałem wiele też negatywnych rzeczy, a, a myślę, że to jest śmieszne, że kto myśli, że ja nie mogę, mogę grać na, na tym poziomie.
Jeśli chodzi o kolejny mecz, przed nami, przed nami mecz z Legią Warszawa, no to będzie ciężki pojedynek, ale Zagłębie, ciebie jeszcze u nas nie było, ale w ostatniej kolejce zeszłego sezonu Zagłębie pokazało, że nie boi się Legii i potrafi nawet tam bardzo dobrze zagrać. Uważasz, że, że tak samo teraz możecie bez, bez żadnych kompleksów pojechać na Łazienkowską i tam osiągnąć dobry rezultat?
No z- zawsze na wjeździe w Ekstraklasie ciężkie są mecze. Nie? Myślę, że, że nie tylko przeciwko takim topowym drużynom jak Legia. E, a myślę, że to, te takie mecze są fajne też dla, dla nas piłkarzy, bo, bo na pewno będzie dużo ludzi, fajny stadion, dobra drużyna przeciwna i myślę, że musimy się cieszyć z takich meczów.